Najwcześniejsze osobiste to było z docentem na KUL-u. Mianowicie pisałem pracę doktorską za komunizmu i wtedy było rzeczą konieczną, aby każdy doktorant napisał pracę na terenie KUL-u klauzurową na temat państwa, ojczyzny i tak dalej. I to miało być potem konieczne do tego, by otrzymać doktorat. To była fikcja oczywiście. Chodziło raczej o to, by podporządkować nas władzy ludowej. Więc każdy z nas tam zasiadł na KUL-u, no i mieliśmy pisać i pisaliśmy. A chodził dokoła nas ten, któremu wyznaczono na ten właśnie dzień pilnowanie. Nie interesował się zupełnie tym, co my robimy. Czytał cały czas książkę i spacerował po sali. Więc pytam się, kto to jest? To jest docent Wojtyła. Aha. Więc on traktował to tak, jak powiedzmy było wiadomo, że to po prostu odbyć swoje to stanie tam, czuwanie, a to wszystko raczej, to cała praca miała większego sensu. To było podporządkowanie się po prostu władzy ludowej. No i potem byliśmy na przemówieniu docenta Wojtyły. No i to pierwsze moje wrażenie było takie, bardzo pozytywne, że rzeczywiście on mówił w sposób bardzo jasny, piękny, tym głosem dźwięcznym, ale potem w miarę słuchania okazało się, coraz trudniej było zrozumieć. Takie były rozmaite sformułowania, skomplikowane, filozoficzne, że potem mówiliśmy między sobą, no ale on ładnie mówi, ale trudno mówi. I myślę, że on dokonał ogromnego przełomu, gdy został potem biskupem, kardynałem i wreszcie papieżem, że począł mówić w sposób bardzo prosty. A nie było to początkowo łatwe, bo jego te dociekania filozoficzne jego pociągały, a one nie zawsze były dostępne i zrozumiałe dla publiczności. I wydaje się to, można powiedzieć, dokonała się jakaś wielka przemiana u niego przez to, że on się starał, aby było to jasne, zrozumiałe i proste. I potem rzeczywiście mówił w sposób bardzo taki przystępny. To była jakaś wielka praca.
No potem już wtedy byłem biskupem pomocniczym krakowskim i wtedy ja byłem duszpasterzem nauczycieli wtedy ogólnopolskim pod kierunkiem biskupa Wosińskiego. On był tym firmowym takim kierującym nauczycielami, ja byłem jego współpracownikiem. I dlatego jeździliśmy do Krakowa na takie narady wszystkich tych, którzy zajmowali się duszpasterstwem. No i tam właśnie było takie spotkanie. No i tam był Karol Wojtyła, biskup krakowski pomocniczy. A prowadził wtedy arcybiskup Kominek, jeśli dobrze pamiętam. No i on nam powiedział, słuchajcie, biskup Wojtyła, to nie dziwcie się, że będzie co innego robił, ale was słucha i was potem podsumuje. No i biskup Wojtyła miał masę listów. Po jednej stronie te, które chciał przeczytać, po drugiej te, które przeczytał. Więc wziął taki list, przeczytał, coś zanotował i odsunął na następną stertę. A więc zupełnie uwagi nie zwracał na to, co się działo. I rzeczywiście potem skończyły się te narady, no i potem powiedział, no takie głosy były i takie, no to bym się tutaj z tym zgodził, to mam pewne wątpliwości. Więc on jednocześnie brał udział, powiedzmy, w tej korespondencji, kontaktował się z piszącymi do niego, a jednocześnie brał udział w naszym spotkaniu. I to nie przeszkadzało mu jedno i drugie. Wydawało się mnie, że on zupełnie lekceważąco się do nas odnosi. Jego to nic nie obchodzi, co my robimy. Nawet to takie było nawet troszkę rażące było, że tu my sobie rozmawiamy, on tak usiadł na tym miejscu centralnym i sobie przesuwa listy. Zupełnie nie interesuje się tym, co mówimy. Więc to było tak, że myśmy mieli te, powiedzmy, spotkania duszpasterzy z księdzem kardynałem Kominkiem, a ja siedziałem koło ojca Augustyna Jankowskiego, redaktora naczelnego Tysiąclecia, Biblii Tysiąclecia. No, w tej chwili niedawno do Pana Boga odszedł. Myśmy razem byli święceni, to się tak mówiło, kolega kursowy. Myśmy koło siebie siedzieli, nieraz tam coś szepnęliśmy do siebie i on pewnie się mówi, słuchaj Janusz, wiesz, Wojtyła to jest geniusz. Kto? Wojtyła geniusz? Genialny człowiek. Nie, to mi się tylko zdaje. Niestety muszę się przyznać ze wstydem. To mi się tylko zdaje. Na dzisiaj, no oczywiście, że tak. Tak niewątpliwie genialny. No cały świat to uznaje w takiej czy w innej formie. I to ojciec Augustyn rzeczywiście mi to od razu powiedział. No oczywiście genialny i święty jednocześnie. No ale potem szliśmy na śniadanie do biskupa <laughs> Wojtyły. No i akurat tak było, że oni zaczęli, Wojtyła i Jankowski. Ja akurat się nieco spóźniłem, więc wchodzę i Jankowski mówi, proszę księdza biskupa, to jest Janusz Tarnowski, mój kolega wyświęcony ze mną. Ale on tak odbiega od innych, wie ksiądz biskup, taki jakiś odmienny, taki oryginał. <laughs> A na to mówi biskup Wojtyła, a wiecie, to dobrze, coś z tego wyjdzie. Jak on nie jest taki schematyczny, banalny, to może coś z tego będzie. To wcale nie tak źle. No to cały naród i cały świat był zaskoczony, oczywiście. Myśmy myśleli, może będzie Wyszyński. I nawet tak się sądziło. Nikt nie przypuszczał. To było już takie działanie rzeczywiście Ducha Świętego nieprawdopodobne. Nikt tego nie przypuścił. To było zupełną niespodzianką. To tak było zaskorupione to, że ma być nie Polak, tylko Włoch. I nawet nie przypuszczano, że będzie inna narodowość. I nawet tłumaczono nam w ten sposób, że to jest dobre dla Kościoła, dlatego że wtedy kontakt, powiedzmy, jest z ludnością miejscową, z rządem miejscowym. Także my broniliśmy jako katecheci tego, że nie dziwmy się, nie, Polak nie będzie papieżem, no co sobie myślicie, więc taka opinia była, więc to było naprawdę rewolucyjne i to rzeczywiście cały świat drgnął, prawda? Jakoś to powiedział, z dalekiego kraju przychodzę. No. No przecież to oczywiście najpierw był szok, no a potem niesamowita radość, no to zrozumiałe przecież, więc to takie podwójne uczucie. Najpierw niedowierzanie, czy nie pomylono się na pewno, no a potem radość niesłychana. Bo mi się wydaje, że on nie był aż tak, powiedzmy, typowany. Tam mówiono o różnych typach kandydatów na papieża. On raczej, z tego co pamiętam, może się mylę, to nie był z tych typowanych kandydatów. Raczej typowano Włochów przede wszystkim, no jakichś może Niemców, a Polaka no to raczej nie, więc także to była niespodzianka. No to działanie Ducha Świętego niewątpliwie było takie, że tak Pan Bóg chciał, aby ten człowiek dokonał rewolucji, bo właściwie to była rewolucja. Kiedy byłem tam na pierwszej jego pielgrzymce w Kościele Wszystkich Świętych, więc wtedy no, było niesamowicie upalnie, tak jak dzisiaj, może nawet jeszcze bardziej. Kościół pełniutki, to był początek jego, powiedzmy, odwiedzin w Polsce. Ja tam byłem w tej asyście, no potem z Lani byliśmy i on oczywiście też. I potem do zakrystii poszliśmy, więc on właśnie to miał też bardzo charakterystyczne, że on się długo modlił.
Że telewizja to nieważne wszystko. To w Krakowie na Wawelu tak samo brewiarz mówił, tak jak gdyby w ogóle <laughs> nie było żadnego, powiedzmy, żadnej uroczystości. On normalnie, spokojnie mówi brewiarz, ale w tym wypadku w Kościele Wszystkich Świętych on ukląkł, jak to zwykle się klęka, no nieraz księża skracają te chwile modlitwy, no więc ukląkł na tym klęczniczku swoim tam w zakrystii, przed krzyżem. No i długo, długo trwał w modlitwie. I to znów jego nie obchodziło to, że jest termin, prawda, bo księża, którzy są takimi dostojnikami, oni się liczą z tym, że to już, prawda, jest czas, to ludzie czekają. Nie, nieważne było. I może ludzi cenił każdego, ale jeśli chodzi o sprawy te, powiedzmy, z Bogiem, to tu czas się nie liczył. I potem wstał i to było ciekawe, że śladu nie było zmęczenia. Spocony biedak był, ale taki spokojny, uśmiechnięty. Więc wniosek bardzo prosty dla mnie był, że ta modlitwa była jakimś zastrzykiem takiej siły z góry na niego działającej. I potem sprawiało nawet to, że jego wygląd się zmieniał. I potem nawet to jeden z wikariuszy potem mówi, no taki zmordowany, a śladu nie ma po tym. No po długiej modlitwie. Świeży, taki jakby wypoczęty i normalnie potem dalej prowadził. Więc to jest, mi się zdaje, ta wielka sztuka, powiedzmy, modlitwy, która jednoczy, odświeża. To nie jest ja mówię do Pana Boga, ale jestem zatopiony w Nim. To zatopienie, powiedzmy, jakieś, prawda, odradzające. To chyba to jest cenne. No więc ja miałem taką funkcję wtedy tylko taką, że tak powiem, zerową, to znaczy tam byłem jednym z wielu tych, przecież mnóstwo było tych księży, celebransów. Także tutaj ja tylko mogłem być tym, powiedzmy, który dostrzegał to przez ducha, powiedzmy, jaki panował wtedy. Wsłuchiwaliśmy się. No oczywiście te nieśmiertelne słowa, które stale się powtarza na początku, kiedy na placu powiedział teatralnym, że niech stąpi duch Twój, odnowi ziemię, tę ziemię. No to jest już tak. No i poza tym jego to cudowne rozpoczęcie, prawda? Nie lękajcie się od tego, powiedzmy, akurat wczoraj w niedzielę była ta Ewangelia o tym nie lękajcie się, więc to nam tak zostało, że on miał tę odwagę, prawda? Nie lękajcie się i chciał, aby ten lęk ustępował u ludzi. I właśnie on nie miał, powiedzmy, tej postawy, która budziła lęk, ale budziła zaufanie. No jego, powiedzmy, funkcja była przerażająca, funkcja papieża. I dlatego ludzie nieraz tracili język, jak się do niego zwrócili. Ale potem bardzo często odzyskiwali. Chociaż on nieraz potem podchodził do ludzi, rękę podawał i to pamiętał, z kim się. Właśnie ta cudowna pamięć osób, że ktoś nim się zetknął, on potem mu wspomniał, a to wtedy tak, pamiętam, tak. Więc także to jakaś rzeczywiście genialność była i świętość była, no więc cóż tu więcej. A nie wiem, czy to, no to znana już rzecz, jak on po wyborze na papieża, no to już jest chyba dosyć znane, ale powtórzę. Kiedy miał kłopot, bo jego przyjaciela Deskura zabrano do szpitala, potem został kardynałem. Wtedy nie był kardynałem na pewno. Więc jedna z pierwszych spraw to był telefon do szpitala. No i pyta się, chciałem spytać, jak zdrowie księdza Deskura. A mnie udzielamy informacji ludziom, tak z telefonu. No tak, ale... No jeśli tak, no to niech pan powie, kim pan jest. Ja papieżem. Tak? To ja królową hiszpańską. Dziękuję panu. <laughs> Koniec rozmowy. Więc to było wtedy bardzo znane to powiedzenie, ale powiedzmy, ta jego, powiedzmy, po paru dniach wyszedł na ulicę, sobie szedł, więc to są rzeczy, które się nie śniły, powiedzmy, dawniej. On nie przestał być sobą. Będąc papieżem, to nieważne było, że papieżem jest, prawda, czy jak, on jest sobą i dalej jest sobą. Oczywiście obecny papież próbuje, nie może inaczej. On ma zupełnie inny, powiedzmy, temperament, inny sposób widzenia, ale to też ciekawe, jak on se dobierał ludzi, to był przyjaciel jego, Ratzinger, który miał zupełnie inne widzenie rzeczywistości. Znaczy pobożny, wierzący, święty, ale odmienność kompletna. I on takiego se dobrał. Nie takiego, kto będzie mu potakiwał, tylko takiego, który będzie miał inne zdanie, bo to go pobudzi do myślenia. Mówią, że nieraz jak ktoś tam takiego wymyślił, ten był wielki akt modlitwy różnych wyznań w Asyżu i podobno miał się wrać, no słuchajcie, co ten Ratzinger na to powie? Zobaczymy, jak on się do tego odniesie. Więc powiedzmy, on chciał mieć kogoś, kto będzie miał odmienne zdanie, aby mógł przedyskutować, zastanowić się nad tym. To też świadczy o jego, powiedzmy, takiej no, wielkości ducha. A na ogół ci dostojnicy wolą, jak będzie, powiedzmy, dookoła nich taki, powiedzmy, człowiek potakujący. On był ciekawy, co ten ktoś powie. Zresztą on był ciekawy krytyki bardzo. Także jeżeli chodzi, powiedzmy, o tych, których zapraszał, przecież na obiad zapraszał zawsze kogoś. Czego nie było dawniej, papież sam jadał i taka zasada była prawie, że dogmat oczywiście w cudzysłowie, że papież jada sam. W tej chwili Ratzinger dawny, Benedykt sam je i to normalnie on jest skoncentrowany. Natomiast papież zapraszał zawsze na jedzenie kogoś. Ja sądzę z tego względu, że wtedy się szybciej jadło, prawda?
Ja też to naśladuję o tyle, że kogoś jak zapraszam, to zwykle na obiad, na kolację czy na śniadanie, bo w ten sposób zyskuję. I tak muszę jeść, a korzystam z tego, że ktoś coś powie. I sądzę, u niego i oszczędność była czasu i poza tym no, lepiej się mu jadło, jak ktoś przychodził i rozmawiał z nim. Przy czym bardzo często zapraszał ludzi o przeciwnych zdaniach. I napisali tutaj jego przyjaciele, że on lubił to, gdy się spotkał z kimś, kto ma inne zdanie. To jego galwanizowało. To dla niego było jakimś takim pobudzeniem do myślenia, że nie to, co powiedzmy on myśli, kto myśli coś innego. To mnie pobudza, tak sobie wyobrażam, myślał, do tego, żebym swoje zdanie pogłębił, lepiej zrozumiał. Prymas Wyszyński miał nie taką postawę. Pamiętam kiedyś miałem jakąś do niego sprawę, więc koledzy moi byli, Januszu, przypadkiem nie mów o dialogu, bo Wyszyński powiedział kardynał przed chwilą, Pan Jezus nie mówił dialogujcie, mówił nauczajcie, więc Janusz, daj spokój z tym dialogiem, nie wyrwij się, bo ci powie, że niezgodny jesteś z Ewangelią. Oczywiście tak pół żartem to mówię, ale rzeczywiście tu była zupełnie inna atmosfera, powiedzmy. Tam była ta dostojność pewna, a natomiast tutaj to było stałe jakieś szukanie czegoś nowego, prawda, i pobudzanie się do refleksji przy pomocy ludzi myślących inaczej. Opowiadają kiedyś, że jakiś homoseksualista podszedł do niego. Jestem homoseksualistą. Spojrzał na niego, ale się modlę. No to podobno papież powiedział, a ja też. Nie, że homoseksualistą jest, też się modli, prawda? Więc dostrzegł w tym człowieku to, co było wspólne. Mi się zdaje, że to właśnie u niego było ogromnie cenne, że można było wszystko powiedzieć. I on był wdzięczny za słowo, nawet jeśli nie było takie, jak on sobie wyobrażałby. Ponieważ on ogromnie kochał dzieci. Jedyny papież napisał list specjalny do dzieci przecież. Ja potem miałem specjalny wywód na ten temat Katolickiej Agencji Prasowej, że papież napisał list do dzieci. No i wobec tego pisaliśmy tutaj takie książki. Właśnie tu taka seria powstała, 5 tomów, nosząca tytuł Ryby i dzieci głosu nie mają. Znak zapytania na końcu, bo moja babcia nieboszczka, wspominałam, nie o znaku zapytania, miała kropkę. Ryby dzieci głosu nie mają, Januszku, żebyś wiedział. A my znak postawiliśmy zapytania. No i powstały takie właśnie tomy, więc tom pierwszy, Twój głos o kościele, religii, potem o szkole, nauczycielach, o zwierzętach, więc takie tematyczne były tomy, 5 tomów. No aleśmy do wniosku doszli, że trzeba do papieża pojechać z tym.
No i wobec tego był konkurs na najlepszego redaktora. Tu jest 500 pytań dziecięcych i odpowiedzi więcej, bo dzieci pytały, odpowiadały. Więc to uważaliśmy, że trzeba papieżowi to pokazać. Więc był konkurs na najlepszego redaktora, wybrano 10, no i pojechało dużo więcej. No i pojechaliśmy właśnie te 4 książki wręczać papieżowi do Rzymu. Zamówiona była audiencja, wszystko bardzo pięknie. No ale przed tym byliśmy na placu Świętego Piotra. I wtedy tam, jak się na plac Świętego Piotra wchodzi, to odbierają wszystkie kije. A myśmy na kijach chcieli taki transparent zrobić. Ale parasoli nie odbierają, może być deszcz, więc parasole były. No i na parasolach dwóch chłopców stanęło na takim dużym podwyższeniu. No i właśnie taki, jak tu przed sobą trzymam, właśnie taką winietkę, rysunek na każdym z tych 5 tomów się znajduje. I to było właśnie umieszczone na tym transparencie. Wielki transparent, on tu nawet jest u mnie na pamiątkę. No i ten transparent został umieszczony. Więc oczywiście tam Straż Watykańska obserwuje wszystko dokładnie. Więc tam te piękne były napisy: Chorzów cię wita, ojcze kochany, prawda, i Zielona Góra i tak dalej. Ojcze, żyj długie lata, a tutaj naraz zobaczyli tego rodzaju napis. Więc poczęli to obserwować, no i pojawił się jakiś agent z krótkofalówką i po włosku do mnie, zobaczył tam mnie i po włosku, co to znaczy? Podenerwowany bardzo, co to jest? Przypuszczam, że oni uważali, że to jakaś grupa przyszła szydząca z papieża. No bo to szyderstwo wyraźnie, jakieś takie, ani pozdrowienia, ani znaku szacunku, tylko takie figurki. No więc i tam był jeden z naszych członków grupy, jest obecnie sędzią, wtedy był ministrantem, jest ministrantem dalej, jest już sędzią, 6 lat sądzi, no i on troszkę język włoski znał, bo nie chciał po francusku ten mówić agent, więc po włosku, no i wytłumaczył, że to jest coś nieodpowiedniego, że tak nie powinno się do papieża przychodzić. I wtedy tłumaczył, że mamy 4 tomy, bo piątego nie było. Piąty to jest właśnie ten tom, którym opisujemy to nasze zdarzenie. Więc 4 tomy były i myśmy przyjechali z tymi tomami. Pokazał te książeczki, że to są dzieci, wytłumaczył, że to są dzieci, które chcą z Ojcem Świętym porozmawiać i wręczyć te 4 tomy. No tak słuchał, słuchał, tak kiwał głową ten agent. No, machnął ręką, zrozumiał, z dziećmi nie będzie walczył, te dzieci pełno było dookoła. No i bene, i poszedł. No i oczywiście potem jesteśmy na sali klementyńskiej, więc mówię papieżowi: Ojcze Święty, tu my mieliśmy poważne przejście.
Mały włos, bylibyśmy w areszcie siedzieli. Nie bylibyśmy tutaj. Co się stało? A no tak, dlatego że, o patrzcie, Ojcze Święty, proszę zobaczyć ten transparent. I nam tutaj to pokazaliśmy, do nas podbiegł i to wszystko opowiedziałem mu. No i na to papież mówi, widzicie, pilnują mnie. A, nie zginę. Pilnują mnie, no ale to się wam udało, <laughs> że nie siedzicie, no i tak dalej. No więc przeczytał tytuł, no słuchajcie, oczywiście, że macie głos, ja chętnie dzieci słucham. Ja bardzo chętnie słucham. No i mam te książki, przyjmuję bardzo serdecznie, no będę starał się czytać, no dobrze, <laughs> no i tak było. I właśnie potem nastąpił ten króciutki wywiad, no bo on doskonale pamięta, no nie przypominałem jemu naszych rozmów, no tyle lat temu to było, ale on tak wyczuł, że jakoś się znamy, wiedział zresztą nazwisko, no i potem tu najkrótszy wywiad. Jan Paweł II. Mój bracie, kto z nas jest starszy? Ksiądz Janusz Tarnowski. Ja? Prawie rok? O, niewiele, bardzo niewiele. Zrównaliśmy się. No więc taka była scena naszej rozmowy. Właśnie wspomnę jeszcze, miałem ten kontakt bliski z księdzem Tadeuszem Fedorowiczem. Powiem tak żartobliwie, mieliśmy wspólnego spowiednika. Jego spowiednikiem był Karol Wojtyła i ja byłem penitentem, penitentem był Karol Wojtyła, ja byłem też penitentem Tadeusza Fedorowicza. I właśnie on często powtarzał, najważniejsza sprawa, umieć śmiać się z samego siebie. I to doskonale robił. Właśnie to zrzucenie z siebie, powiedzmy, tej czapy dostojeństwa. No, dobro to było, jak było się, powiedzmy, księdzem czy profesorem, no ale jak się jest papieżem, to czapa tak mocno siedzi, <laughs> prawda, że trudno zrzucić. I on to zrzucał jednak tę czapę. Że mi się zdaje, że to chyba tak, biorąc bardzo rzecz powierzchownie, to sądzę, że to by było jednym z takich cech, jedną z cech, którą warto by naśladować. Żeby nie być ważnym. Mistycyzm to bardzo często rozumie się jako takie, powiedzmy, zupełne oderwanie od świata i od ludzi. U niego właśnie to było tym pięknem mistycyzmu, że no, trudno mówić to, to znaczy mistycyzm, to byśmy się zagalopowali, gdyby teraz próbować definiować. Ale to jest to właśnie jednak w pewnym sensie takie jakby zupełne uciszenie wewnętrzne.
powiedzmy, zerwanie kontaktu ze światem i całkowite skupienie się na swoim wnętrzu. I to jest oczywiście możliwe. No, on z szacunkiem się odnosił na przykład do buddystów, chociaż go nie rozumieli, ale do nich się szacunkiem odnosił, do muzułmanów. Zdjął buty, nawet podobno ucałował Koran, a jakoby Ratzinger, kardynał, wtedy był <laughs> bardzo temu przeciwny. Tak mówią, to ileż to jest plotek, ile prawdy. Ale do tego zmierzam, że ten mistycyzm, o którym pan wspomniał, że to rzeczywiście u niego to było, tylko z tym to mistycyzm taki właśnie nośny, taki bardzo, powiedzmy, ludzki, ale niewątpliwie ten wyraz pasuje do niego, że to jest, powiedzmy, pochwała mistycyzmu, ale mistycyzmu nieoderwanego od rzeczywistości ludzkiej, prawda? Od konkretu, od człowieka. Ja też się przygotowuję do odchodzenia. Mam nadzieję, że do końca naszej rozmowy jeszcze będę żył. No więc, ale to się do tego przygotowuję, więc moje marzenie jest takie, żeby do końca zachować jego właśnie postawę. No to nie tyle, powiedzmy, jest to przeżycie, jakie było wtedy w całym świecie, tej jakiejś ogromnej, powiedzmy, tego docenienia odchodzenia z tego świata. Wiesz, tak bardzo często się mówiło, niech on da spokój, niech on zrezygnuje, sobie w góry pojedzie, naprawdę odpocznie troszkę, to męczące dla nas jest. Niektórzy radzili mu dostojnicy kościelni, niech sobie zrezygnuje, ma prawo zrezygnować, nawet proponowali. Ale on dał lekcję umierania właśnie. Umieranie może nie być takie straszne, prawda? Jeżeli się na niego patrzy. Więc to jest lekcja. On nie myślał o tym, żeby dać lekcję. Na pewno to nie było jego zamiarem, żeby dać pokaz, ale być sobą do końca. Więc nie spodziewaliśmy się tego. Ja się nie spodziewałem i nie tylko ja, że on potrafi pokazać umieranie, prawda? Wydawało się, że on będzie ten pełen dowcipu, humoru i pobożności i potem zniknie. Ale kto wie, czy lekcją nieważniejszą właśnie było to odchodzenie. Bo to, powiedzmy teraz na przykład w niektórych gazetach jest cała seria artykułów na temat tego, jak umierać. Myślę, że w pewnym sensie on rozbroił śmierć, w pewnym znaczeniu, prawda?
Że śmierć jest niegroźna. Jeśli ktoś ma świadomość, że będzie umierał niedługo, ja przynajmniej taką świadomość mam, no to wtedy jest ktoś, kto pokazał, jak się umiera, prawda? Więc i to jest chyba cenne, że on pokazał, jak żyć, jak umierać, prawda? I to jest lekcja niezaplanowana przez niego. Ale nie wiem, czy nierównie ważna, jak powiedzmy to, przecież to, co się działo w momencie jego śmierci, powiedzmy, to teraz się dzieje, kiedy przyjeżdżają ludzie tam na jego grób i tak dalej, więc to myślę, że to jest, no i ta oczywiście to znana, ta jego natychmiastowa reakcja tłumów, że to jest święty, prawda, że santo subito, więc to było najlepszym dowodem, że właśnie i nie tylko życie, ale śmierć. On potwierdził śmiercią swoją swoje życie, więc to myślę, że to nie wiadomo, czy nie więcej nauczył śmiercią niż życiem i tym, i tym. Ale to była niespodzianka, bo człowiek tak pogodny, powiedzmy, tak radosny i nauczył właśnie cierpieniem, smutkiem też.